Dzień dobry, z tej strony Alek Biesiada. Witam w kolejnym odcinku mojego podcastu, kolejnym poświęconym szczepieniom przygotowującym do podróżowania. Dziś zajmiemy się wirusowym zapaleniem wątroby typu A. W Z W A zarażamy się wyjeżdżając do egzotycznych krajów na egzotyczne wakacje. Pamiętajcie, że nawet przebywając jednak stale w Polsce także można się zarazić. Tymczasem ochrona zapewniana jest przez bardzo skuteczną szczepionkę. W Z W A to choroba wątroby spowodowana zakażeniem wirusem zapalenia wątroby typu A o potocznej nazwie żółtaczka podróżnych. Może przebiegać z różnym nasileniem objawów, od łagodnych, trwających kilka tygodni, do ciężkich, trwających nawet kilka miesięcy. Objawami mogą być żółtaczka i świąd skóry. Niespecyficzne objawy, które zdarzają się dość często, to nudności, wymioty, ból brzucha, nadmierna męczliwość mięśni, ból mięśni, stawów, gorączka i ciemny kolor moczu. Choroba może również przebiegać bezobjawowo, zazwyczaj u dzieci. Objawy na pozór nie wydają się groźne, jednak często pozostają niezauważone, co skutkuje niekiedy nieoczekiwanym i nagłym pojawieniem się od razu groźnych powikłań, takie jak nadostre lub piorunujące zapalenie wątroby oraz ostra niewydolność wątroby. Zapalenie wirusowe wirusem W Z W typu A można się tym wirusem zarazić poprzez bezpośredni kontakt z osobą zakażoną. Spożycie skażonych wirusem pokarmów i płynów przyjętych nawet w niewielkich ilościach. Również przez mycie rąk w skażonej wodzie czy dotykanie przedmiotów, na powierzchni których bytuje wirus, a następnie wkładanie rąk do buzi. Szczepienie jest szczególnie ważne w grupie ludzi starszych, u których to przebieg choroby jest cięższy i szybciej mogą pojawić się powikłania. Osoby, które wcześniej chorowały na W Z W A, nie muszą być szczepione, gdyż przez przechorowanie nabyły odporność na całe życie. Przed W Z W A oraz jego powikłaniami możecie ochronić siebie i swoich bliskich poprzez zgłoszenie się na szczepienie. Szczepienie przeciw wirusowemu zapaleniu wątroby typu A jest szczepieniem nieobowiązkowym w Polsce, zalecanym w przeciwieństwie do szczepienia przeciw W Z W B, które znajduje się w obowiązkowym kalendarzu szczepień i dzieci są w Polsce obowiązkowo szczepione. Jeśli planujecie wyjazd do kraju, w którym istnieje zagrożenie zakażenia się wirusem W Z W A, to zdecydowanie zalecam zaszczepić się. Jeśli chodzi o inne wskazania do szczepienia przeciw W Z W typu A, to ponieważ jest ich bardzo dużo, to pozwoliłem sobie je zebrać na blogu w jednym wpisie na lekarz rodzinny kropka blog łamane przez W Z W A kreska szczepienie znajdziecie materiał dotyczący tej szczepionki oraz informacje, kiedy warto się zaszczepić. Odporność po szczepieniu jest długotrwała. Ochronny poziom przeciwciał pojawia się u dziewięćdziesięciu sześciu procent osób szczepionych po dwóch do czterech tygodniach od podania pierwszej dawki.
Aby odporność utrzymała się do dwudziestu do dwudziestu pięciu lat, konieczne jest podanie dwóch dawek szczepionki pojedynczej przeciw W Z W A lub trzech dawek szczepionki skojarzonej przeciwko W Z W A i W Z W B. Poszczepienna ochrona jest bardzo skuteczna i bardzo trwała i potem w zasadzie nie ma konieczności doszczepiania się. Wyjątkiem jest, jeśli wykonywano hemodializę lub gdy cierpi się na zaburzenia odporności. Wtedy trzeba skonsultować się ze swoim lekarzem prowadzącym i ustalić, czy warto się doszczepić. Pamiętajcie, że nie ma przeciwwskazań do stosowania szczepionek różnych firm w ramach wykonywania cyklu szczepień. Oto często padają pytania ze względu na dostępność preparatów. W tym wypadku nie ma to żadnego znaczenia. Możemy zamieniać producentów w dowolny sposób. Zapraszam Was bardzo serdecznie na zdrowie na wakacjach kropka p l, gdzie zebrałem dla Was więcej przydatnych przed, w trakcie i po podróży materiałów dotyczących zdrowia Waszego i Waszych bliskich, a także na mojego bloga lekarz rodzinny kropka blog. Tam w zakładce na wakacjach więcej informacji i wpisy dotyczące konkretnych zagadnień związanych z podróżowaniem. Pozdrawiam serdecznie. Dużo zdrowia.